Dzień dobry, panie ministrze, Łukasz Wiłkowicz, rolnik z Pyrzyc. Yy, Pan mówi, że nie na wszystko ma pan wpływ. Na pewno ma pan wpływ na działania Agencji Restrukturyzacji, którą pan yy, nadzoruje. W tej chwili yy, te, przez te dziwne ekoschematy, które zostały w tamtym roku wprowadzone, część rolników już dostaje decyzję o wstrzymaniu bądź, za, bądź cofnięciu dopłat, bo rzekomo po kontrolach Agencji Restrukturyzacji okazuje się, że nie wywiązali się z tych dziwnych ekoschematów.
Zobowiązań.
Nie, z, z tych zobowiązań. Nie dość, że nie są w tej chwili żad, znane żadne stawki, nie wiadomo, kiedy zostaną pieniądze wypłacone, to jeszcze na dodatek są decyzje o wstrzymaniu bądź cofnięciu, całkowicie zabraniu dopłat. Bardzo prosimy o interwencję w tej sprawie w nadzorowanej przez pana instytucji. Dziękuję.
To proszę o konkretny przykład, gdzie są. Bo ja nie wiem, czego dotyczy, kogo dotyczy.
To, to, nie,
Rolników, no.
to nie są jednostkowe y, przypadki. Te przypadki praktycznie będzie dotykało jedna trzecia rolników. Niestety nie jesteśmy w stanie. Te żeśmy dostali y, wnioski o, o schematy dostaliśmy w ostatniej chwili, kiedy już mieliśmy gospodarstwa y, praktycznie poukładane, jak to będzie y, w ogóle wyglądało praca w gospodarstwie. Rzucono nam, rzuc...
A to nie, a to, a to nie warto było wtedy zaprotestować?
No to właśnie protestujemy, dopiero decyzję teraz w tej chwili.
Teraz dopiero żeśmy się z tym zderzyli, bo wierzyliśmy w normalnie, że nikt, żaden urzędnik nie będzie nam robił jakiejś krzywdy, ani nikt takiej złości nie będzie miał. A na dzień dzisiejszy traktujemy to jako e, walkę z nami rolnikami. My dlatego się bronimy i dlatego postępujemy tak, jak postępujemy.
Dlatego pokazujemy, że te schematy są do wyrzucenia. No.
Te ekoschematy są do wyrzucenia.
Po pierwsze, pierwsza była informacja, że jest system nie taki.
Jakby, były, jakby było to w moich kompetencjach, to by je wyrzucił.
Teraz nowego.